Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mario Forever. Mario na zawsze, Marian na zawsze. I teraz tak, e, w poprzednim odcinku kaleczyliśmy hardkorowy świat. Chociaż ja nie wiem jak wy, ja jestem zadowolony z tego co było, z tego co mi wyszło, ponieważ no przynajmniej mi się dwójkę udało od, odblokować. To jest to. Natomiast dzisiaj postaram się przejść The Lost Map. To jest taki epizod, w sumie, na który nie wiem czy w sumie jednego od odcinka całego nie poświęcę, bo ja zawsze gram, jak gram, to, to tak mniej więcej dwa światy, tak? Tutaj chyba raczej nie. Chyba raczej poświęcę na to dłu- dłuższą chwilę, ponieważ w tym świecie nie ma czterech rund, jest chyba pięć albo sześć. I jak zauważyliście, już poświęciłem jedno życie, żeby wziąć grzyba. Myślę, w tym przypadku to akurat jest uzasadnione, ponieważ w pierwszej rundzie yy, no to bardzo, bardzo ułatwia nam sprawę, plus yy, nie znajdziemy tutaj aż tak wielu bonusów. Chociaż sama pierwsza runda ma dwa takie głupie momenty i jeden za chwilę na, się pojawi. One są właściwie na początku i na końcu. W takim razie, no, o właśnie, i to jest ten moment, no bo jak widzicie, mamy tutaj taką wesołą piranię. Tutaj mamy drugą wesołą piranię, nie da się ich zabić, a musimy jakoś przeskoczyć się, rozpędzić na takim wąskim ee, fragmencie. Także no nie jest to łatwe, ale się udało, jak widzieli, jak widzieliście. Zabijamy gumby. Okej. Mamy już checkpoint. Tam u góry są same w sumie te monety. Ale z drugiej strony nawet gdyby tam coś było, to my na razie jesteśmy tutaj bezpieczni pod względem power-upów. O Jezus. Ej, to tutaj nie mogę szarżować za bardzo, bo stracę jeszcze to strzelanie. Chociaż z drugiej strony w drugiej rundzie to to strzelanie na nie, niewiele mi się przyda. O właśnie, taki śmieszny błąd. Taki śmieszny błąd w tej grze. Oj, ja wiedziałem, ja wiedziałem, że to się musi tutaj pojawić. Taki śmieszny błąd, że widzimy, jak tutaj sobie w tej rurze żyją roślinki. I to się tak czasami pojawia. Dobra, tu jest już koniec. Z tym, że muszę odpowiednio skoczyć. No i się udało. Okej, udało się. I to był ten drugi głupi moment. Znaczy tutaj on się wydawał w miarę prosty, ale uwierzcie, że wystarczy przez przypadek źle skoczyć i no... A, albo na przykład zestrzelić e, tego żółwia i już mamy problem.
No i mamy rundę wodną, ale nietypową rundę wodną, ponieważ to będzie labirynt. I jakby ktoś nie wiedział, ale może ktoś się domyśla, bo grałem w tę grę swojego czasu, to w tle nam leci motyw muzyczny z Kirby Nightmare in Dreamland. O Jezus. Trzy ryby aż. Nightmare in Dreamland. Aczkolwiek tutaj pasuje do poziomu wodnego. A strzelanie nie jest nam tutaj potrzebne z tego względu, że <clears throat> mamy tylko te dwa typy ryb i one są niezniszczalne i, i, i mamy problem. Pamiętam, że tu gdzieś było ukryte życie. A dobra, no i jeszcze te tutaj mamy. Te takie, jak ja to nazywam, ogniste pułapki, czy jakoś tak. Niestety tych ryb jest od zarąbania i... I teraz tak, tutaj się powinienem pospieszyć, ponieważ wbrew pozorom to wcale nie jest łatwa runda. Nie jest łatwa, bo trochę można pobłądzić, nawet grając już w tę rundę po raz enty. Na razie wiem, że, że dobrze się tutaj... że dobrze tutaj płynę, ponie-, ponieważ pamiętam to miejsce. A, nowi przeciwnicy, którzy się nam pojawiają, to są te takie wodorosty, które się świecą. One się nie świecą dlatego, że są takie czyste, tylko, <laughs> tylko się świecą, ponieważ potrafią pieprznąć w nas prądem. I teraz nie pamiętam, czy to nas tylko e, zmniejsza, czy nam zabiera mm, strzelanie, czy zabija od razu. I w sumie, prawdę powiedziawszy, nie chcę tego testować nawet. Niestety ten świat ma jedną taką zasadniczą wadę, mianowicie jak muzyka się restartuje i gra od nowa, to niestety się zacina. I to jest, to jest głupie. Okej, tu jest to życie, ale niestety są tutaj też te ryby, co mi utrudnia sprawę. Dobra, musimy się cofnąć. Tam dalej już nic nie ma. To jest bardzo do, do rozległy teren, ale wypełniony niczym. Na nasze nieszczęście te ryby również umieją przechodzić przez murki. Tak, wiem, że mi się czas kończy. Tutaj nie ma mety jako takiej, tutaj mamy tylko rurę, do której musimy wejść. No tak. No to jas-, no jasne. Szybciej, szybciej, bo mnie tu czas się kończy. Jakbym był małym Marianem, to może bym ta-, tam przypłynął, a tak to nie da się. Okej, tu jest już, tu jest już meta, bo pamiętam.
O, udało się. Udało się. No dobra, no to następna runda. Tu też będzie taki labirynt, ale bardziej na zasadzie tego, żebyśmy weszli do odpowiedniej rury. Jest tu jakieś... A, no tak, no, no oczywiście, że nie ma. Ta runda jest na tyle wredna, że w niektórych momentach ona chce nam uświadomić, że tak, tam musicie skakać, tam jest żółw, może się od niego od, odbijesz i tam coś będzie, ale tam niczego nie ma. I giniesz. Okej, czy tutaj się nie pojawiają przypadkiem Firebro, czy... Nie, tutaj chyba nie ma Firebro, by się pomyliło z poprzednim światem. Okej, to jest ten moment, tutaj nam właśnie próbuję uświadomić, że tutaj coś jest. Ale pamiętam, że się wchodziło do... Do, do tej środkowej chyba. Nie, nie do tej środkowej. Ale to będzie któraś z tych trzech. To na bank. Dlatego próbujmy, próbujmy, aż się uda. Może ta ostatnia? Tak, to jest ta ostatnia. Od razu biorę checkpointa. Powiedziałem, biorę tego checkpointa. I... No, tutaj jest hajsik. Trochę hajsu nie zaszkodzi. Okej, ten moment też mnie denerwuje. Zresztą, zresztą, który moment mnie nie denerwuje w tej grze? Zwłaszcza w tym świecie. No tak. Okej. To będzie ten moment, w którym zapewne zginę za chwilę. O, ale się udało fartem! Uuu. Ale normalnie, znaczy, no, no, normalnie milimetry, milimetry. O, znowu woda. Coś czuję, coś czuję, że to mi się nie spodoba. To mi się bardzo nie spodoba. I tak coś czułem. Widzicie, takie te glony, ta, znaczy, takie tutaj, takie nie, niepozorne, nie? Takie, takie, aj, takie... No, my tutaj tylko tak rośniemy grzecznie. No nie. Dotkniemy to i nie żyjemy. Koniec z nami. Nasze zwłoki pływają potem gdzieś tam. Fajnie, że... Fajnie, fajnie, że tutaj tak o, o szczegóły dbali i tak dalej, ale...
Jezus Maria. Niech zgadnę, tutaj nie będzie żadnych ryb, tylko będą same te właśnie wodorosty. I chyba właśnie na tym ta runda ma polegać. Nie wiem nawet, czy bycie mniejszym Mario nie jest tutaj jakąś pozytywną rzeczą. Bo dużym Marianem, no wiadomo, trudniej jest ominąć, ale no z drugiej strony... Z drugiej strony jednak... Yy, jeden cios i nie żyjemy, tak? I jedno dotknięcie tego ustrojstwa. No na razie mogę sobie iść dołem, ale coś czuję, że to, to nie jest zbyt dobre rozwiązanie. Tutaj autor tak stwierdził, a walnę rundę, w której są same wodorosty, ale będzie śmiesznie. Gronie, zaczynaj się w takim momencie! Jezus Maria. No, dobra, to wygląda jak koniec. Czy jednak jest to koniec? A, no tak. Dobra, to nie było takie trudne. To... Co dalej? Dobra, tej rundy nie pamiętam. I ta muzyka mnie jakoś nie przekonuje. Ale dają buraki. Czy tutaj będzie dużo Fire Bro, znaczy Hammer Bro? A. Czemu? Tak coś czułem, że oni tutaj będą. Zagraj w Mario, mówili. Będzie fajnie, mówili. Takiego wała. No tak. Fakt faktem, że on, no tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, oni są łatwiejsi niż zwykli e, Hammer Bro. Łat, łatwiejsi w sensie o wiele łatwiej ich pokonać, ale o wiele trudniej ominąć ich strzelanie. Coś za coś. Okej. Ale mamy checkpoint. Mamy checkpoint. To jest dobry znak, bo już to znaczy, że jesteśmy w połowie albo nawet i dalej. A, no tak. Nie! O Jezus Maria. No tak. No to teraz, że tak się wyrażę, poprzeczka się trochę obniżyła. Bo... No właśnie. Jesteśmy małym, zwykłym Marianem. Jak mam to wygrać?
Dla, dlaczego to... Dla, dlaczego, autorze? Dlaczego wpadłeś na ten szatański pomysł umieszczania ich tutaj? Dobra, i tutaj chyba zginąłem. A, właśnie, i jak zwykle przed metą zginąłem. No ale dobra, teraz nam się udało to przejść i nigdy więcej takiej kompilacji. Tutaj były właściwie tylko same żółwie. No i jest zamek. Jest zamek. Czym nas zaskoczysz, zamku? Okej, muzyką z Super Mario Bros. trzy. Niech w jednym z tych e, murków będzie... O, da, tak, wysłuchaliście mnie. No dobra, jest lawa, więc grubo. Okej. Jest i twąp, czy jakąś tam nazywa już. Na razie nic ciekawego się nie dzieje. Jest stabilnie. Na razie, no tak jak właśnie mówiłem, jest stabilnie i zaskakująco prosto. Założę się jednak, że ten smok już mi się nie spodoba. Że będzie w nim coś, co właśnie mnie zdenerwuje. Tak ciutek. No i jeszcze to, że gra się stopuje w momencie, jak się restartuje muzyka, to mnie tak wkurza. Zwłaszcza w momentach, kiedy załóżmy skoczę, albo kiedy przeciwnik jest nie, niedaleko mnie. Dobra, tam wolę nie skakać, bo potem jeszcze stamtąd nie wyjdę. No dobra. Wszystko fajnie. Wszystko fajnie, ale... Gdzie, gdzie ten smok? Okej, jest checkpoint. Coś za dużo tutaj tych murków, to mnie niepokoi. No, to już jest... To już mnie nie niepokoi, to już jest fajne. Tylko po cholerę mi ten kwiat, skoro nie mogę nawet nikogo zabić. No ewentualnie na smoka, no tych też nie mogę zabić, bo są niezniszczalne.
Dobra, tego kwiata sobie zostawię tak na wszelki wypadek. Okej. Coś za spokojna ta muzyka jak na bossa. Okay. Czym mnie zaskoczysz? Na. Znowu mamy... Znowu mamy tutaj smoka z... Z bullet billami. No i fakt, ma on trochę więcej energii. Właśnie się zastanawiam, czy skakanie na niego nie jest lepszym pomysłem. Bo jednak te bullet bille przy strzelaniu trochę utrudniają sprawę. No świetnie, no teraz to już nie mogę strzelać, więc... O, jak fajnie! Teraz to na pewno wygram. Całe szczęście, że przed smokiem mamy cały pakiet różnych fajnych rzeczy. No dobra. Nie jest to może miejsce przy samym smoku, ale no też jest okej. No i przede wszystkim mamy więcej czasu. Dobra, teraz postaram się już na poważnie podejść do tej walki. No taki jakbym poprzednio poważnie do tego nie podchodził. No tak, jasne. Co ja wyprawiam? No nie! No skoczyłem mu na łeb! Skoczyłem mu na łeb. Aaaa! Nie mam słów. Mario, nienawidzę cię. Myślę, że po Mario Forever trzeba będzie na chwilę spasować z grami z Mario, bo... Ach, to już mi się będzie potem śnić po nocach. Przedawkuję grzybki czy coś i to już nie będzie fajne. No dobra. Teraz panie smoku. Jak mówi staropolskie przysłowie, do trzech razy sztuka, także proszę stąd iść i mnie nie denerwować. Albo wy, wyznajemy tutaj zasadę, dopóki mamy strzelanie, że do przodu pomału.
No i ten Bullet Bill praktycznie mi teraz uratował życie, nie? O, no tak. No więc y, teraz ta taktyka już się nie sprawdza, ponieważ nie mam... No nie mam tego! Grzybka. Dlaczego się tak dzieje? Nigdy nie miałem problemu ze smokami, żeby go zabić. <laughs> No nie, no cztery razy mam go z nim walczyć. Ej, przecież to nawet ostatni smok nie był taki trudny w tej grze. O co chodzi? Co się dzieje? Może dlatego, że po prostu tak mozolnie i, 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 idzie walka z nim. Na tamtego się przynajmniej dało jakoś sensownie skoczyć. A na tego to nic się nie da. No nie da się, no. Dobra, pan. Dobra, może teraz weźmiemy kwiata z tego, z tej cegiełki. <laughs> I może, może to by, dzięki temu się nam poszczęści. Tamten kwiat może był przeterminowany czy coś, to może... A, ale to jest nudne. Najnudniejszy odcinek. Tyle razy z jednym smokiem walczyć. Ej, jak ja tak skoczyłem? Panie smok. Proszę przestać. Proszę natychmiast przestać. No i przestać skakać! Ej! Jak on... Jak ten Marian się unosi, nie? Jakby grawitacja była, kurde, za niska. I to zau- zauważyłem, że w wielu momentach, głównie jak ta muzyka się zacina. <laughs> Trochę jak w Kontrze Force, nie? Tam też jak e, wejdziesz sobie w menu, zapauzujesz i jesteś w skoku, to skaczesz wyżej. Panie smoku, proszę przestać już. Proszę natychmiast opuścić ten most. Mogłem mu skoczyć na łeb, ale znowu się boję, że to się źle skończy. No tak. Nie myliłem się. Okej.
Ahahaha. Congratulations, you have completed the lost map. No ja myślę. Wiecie co, w sumie to... Teraz tak szczerze, mówiłem, że tam jakieś remake'i są i tak dalej, ale z drugiej strony je, jest ich tak dużo, tak dużo, że nie wiem, czy po prostu ten... Czy tyle odcinków tego nagrywać, może w jakiejś tam niedalekiej przyszłości zrobimy sobie nowy sezon tego i wtedy sobie pogramy w remake'i, ale prawda jest taka, że tutaj już wam praktycznie wszystko pokazałem. No jeszcze jest poziom Koopa the Devastator, gdzie po prostu... A, a, ale nie, nie, nie chce mi się na chwilę obecną tego pokazywać. E, więc może uznajmy, że jest to ostatni odcinek. Ja mam dla was nagrane dwa odcinki jednej nowej serii. E, także mm, to będzie fajne, myślę, że to się wam spodoba. E, a póki co się z wami żegnam i do następnego.